Dzień dobry Państwu, przedstawiam Państwu sylwetkę piechura polskiego z końca osiemnastego wieku. To jest okres, yy, niestety, ale upadku naszej wojskowości. Znaczy to był, to był, to było wynikiem upadku naszego państwa w ogólności, no i ten upadek państwa pociągnął sobą upadek także armii Rzeczypospolitej. Natomiast w końcu osiemnastego wieku przeprowadzono kilka reform, które miały na celu poprawić ten, uzdrowić tą sytuację. Jedną z tych reform była także reforma mundurowa. I w ramach tej reformy właśnie e, zmieniono mundury Wojska Polskiego, zarówno jednostek koronnych, jak i litewskich, czyli jedno wojsko polskie. No i przed Państwem właśnie mam na sobie taki mundur po reformie już Sejmu Wielkiego. Jest to mundur piechura liniowego, czyli wojsko, taki piechur regularny. Granatowe, granatowa kurtka i spodnie zimowe, wyłogi w kolorze zielonym. To jest, to są akurat barwy regimentu Buławy Wielkiej Koronnej. Tu białe pasy ledewerki skrzyżowane na piersi, taki charakterystyczny element ówczesnego, ówczesnego wojska, piechoty. Karabin skałkowy. Także to jest takie, taka zajawka, która ma Państwu przybliżyć sylwetkę tego żołnierza. Mało znaną sylwetkę. Dziękuję.